Zaczynać?
Zaczynam. Jak pan sobie wyobraża swój własny byt?
Właśnie to uzgodniliśmy, to pytanie przed zadaniem tego pytania. Tak jak <laughs> musiałem, no ale tak wygląda nasza rzeczywistość teraz.
A musiał mnie pan wkopać.
Odpowiadamy na to, co jest ustalone. I raczej tak, jak jest ustalone. A tak na poważnie. 50 lat jakiś czas temu mi prysnęło, czyli mam 50 lat z nawiązką. Już nie chodzi mi o te 50 lat jako tą nawiązkę. Każdy rok następny tej nawiązki przeraża mnie, bo człowiek zbliża się ku tak zwanemu końcowi. Nie ukrywam, że przez wiele, wiele lat, właściwie od najmłodszych lat swego życia, trapiło mnie pytanie, co dalej, co dalej jak umrę, czym jest śmierć. Nie wiem, czy młodzi ludzie przeciętnie zadają sobie to pytanie. Ja na pewno od najmłodszych lat zadawałem sobie to pytanie. Mało tego, taki lęk przed śmiercią. Wydaje mi się, że ja miałem większy lęk przed śmiercią jako młody chłopak, jak teraz. Bałem się śmierci. Pamiętam, że to były okresy, ale prześladował mnie lęk przed śmiercią. Bałem się śmierci jako młody człowiek. No i właśnie, teraz, no bo wtedy, jak byłem młody, ten lęk przed śmiercią był uzasadniony tym, że tak naprawdę dla śmierci słowo starość nie istnieje. Dlatego, że ludzie tracą życie w bardzo różnych okolicznościach, a wiek nie jest żadną wykładnią na zakończenie życia, dla okazji zakończenia życia. Być może to, no ale bałem się. Myśląc po tylu latach, dlaczego się wtedy bałem śmierci, skoro człowiek kwit do życia, nic tak naprawdę mi nie dolegało, żebym się mógł obawiać tej śmierci. Dlaczego jej się bałem? Nie wiem.
Ale o tym lęku pamiętam. Nieraz był taki rozpaczliwy i bez uzasadnienia. Mając teraz te lata, które mam, to już wiek mnie upoważnia do przemyśleń o tym, co przede mną. Bo mimo, że powiedzmy wypadkowa póki co mnie uniknęła śmierć, to oczywista jest przede mną i wcale już nie tak daleko. Już jakby kichnęła, to być może człowiek by to kichnięcie usłyszał. Ta droga już nie jest daleka. Więc czym ona jest? Czym moje życie jest? Jak ja sobie wyobrażam to swoje życie? I tutaj powiem, że te pytania, które sobie zadawałem od najmłodszych lat i wtedy to, co odpowiadałem, było to o wiele łatwiejsze w odpowiedzi, o wiele prostsze. Czasami myślę, że tamte odpowiedzi, gdybym nie miał teraz innego światopoglądu, to tamte odpowiedzi by teraz mi bardzo odpowiadały. Był to świat bardzo prosty tych moich młodych lat. Urodziłem się w wierze katolickiej, więc tak, był sobie Pan Jezus, obok niego Pani Matka Boska, która na pewno, jak Pan Jezus czegoś by nie wybaczył, w moim wyobrażeniu młodego chłopaka, to Matkę Boską można uprosić i wszystko będzie okej. Wszak ona kocha bardzo. Jezus jest też miłosierny. Nad nimi jest Bóg, ale już tam z Bogiem nie ma co gadać, ani się do Niego odzywać, ponieważ jest Pan Jezus i Matka Boska. I to było proste, takie schematyczne i sprawiedliwe. To tak jakby był chłopak łobuz, ale miał bardzo dobrych rodziców, dobrego, sprawiedliwego ojca, a jeszcze lepszą matkę. I na najgorsze rzeczy wyrozumiałą. To nawet łobuzując, biegnę, wybiłem komuś specjalnie szybę, ale wiem, że gdyby się to wydało, może ojciec dałby klapsa w dupę. Ale mama wszystko ułoży wieczorem, jak ojcu nerwy przejdą, bo mama jest w ogóle miłosierna. Czy to nie piękne? A posuńmy się dalej. No i jakby człowiek z takim wyobrażeniem umarł, no miałby ten lęk przed samym momentem śmierci. Ale tam, gdzie idę, jest ta miłosierna mama i ten dobry, też miłosierny ojciec. Takie to proste, a jakże bezpieczne.
Niestety życie i bieg życia, nie tylko mi, ale każdemu z nas, takie bajeczne, proste wyobrażenie tego bardzo szybko zniekształca, dewaluuje, zmienia, niszczy i no niestety słusznie ten nasz światopogląd zaczyna się robić bardziej ponury, bardziej przerażający z niewiedzy, przerażający też, że i tak cokolwiek powiemy, to nie będziemy tak naprawdę wiedzieli. A ta Matka Boska i Pan Jezus gdzieś się zacierają między wieloletnimi naszymi grzeszkami, zwątpieniami i tak dalej. Gdzieś tam ten Pan Jezus legendarny jest, ale tak daleko. Matka Boska też. Boże, jak ja dawno o Matce Boskiej nie myślałem, bo i nie było czasu. Pęd. Życie. Tego prostego myślenia na temat mojego bytu już nie ma. Zadawałem sobie pytanie, a coraz częściej zadaję pytanie, czymże jest moje w ogóle życie? Skoro płynie ono w czasie, wypełnia się każda chwila w czasie, doszedłem do jednego prostego wniosku. Obserwuję sobie chociażby taką kamerę, która mnie teraz filmuje, a pan operator powie inaczej. Tworzy się zapis. Jackowski, tworzy się zapis twojej rzeczywistości. Wiesz, nic to nadzwyczajnego. Ot taki wynalazek technologiczny, z jednym wyjątkiem. Widzisz, to jest takie zimne oko, taki świadek twojego czynu, którego byś się nawet wypierał, to się go nie wyprzesz. On jest zapisany. I powielokroć ten swój postępek będziesz mógł oglądać, jak będziesz miał na to ochotę. Zapis tworzy historię, czyli początek mojego monologu i doprowadzi aż do końca mojego monologu. Zapis. Powiedzmy, że moje życie i każdego z nas życie jest to w pewnym sensie zapis. Bardzo podobny, jak robimy teraz zapis przed tą kamerą. Oczywiście nasz zapis życia jest na tyle ukryty, że bardzo często, będąc sami, pozwalamy sobie na rzeczy, których byśmy nie zrobili pod okiem takiej rzeczywistej kamery czy świadków będących, bo to są nasze jakieś intymne rzeczy, to jestem ja prawdziwy. Ale życie i tak robi ten zapis. Ten zapis zapisuje się w mojej psychice.
Wtedy mam takie odczucie czasu, obojętnie czy on istnieje, czy nie, bo chronologia tego zapisu powoduje złudę czasu. No i sobie jest Jackowski z zapisem swojego życia, które minęło, w złudzie czasu, który minął. Okej. No ale to też mnie do niczego nie prowadzi. To też mi nie odpowiada, czym jest moje życie, dlaczego jestem, a najgorsze, nie wiem, co będzie, jak mnie już nie będzie. I powiem tak, oczywiście to, co powiem, jest bez kompletnego uzasadnienia, ani bez żadnego dowodu. To jest tylko moje domniemanie. Ale coraz bardziej dochodzę do wniosku, że moje życie jest snem. Mi się to wszystko śni. I co najbardziej przerażające w tym wszystkim, to sobie wyobraźcie. Jeżeli życie jest snem pokus, pragnień, chęci miecia, żeby coś mieć, zdobyć. Nie tylko rzeczy materialne, ale ambitne. Chcę coś ambitnego w życiu osiągnąć. Chcę do czegoś dojść. Chcę mieć. Chcę, żeby było mnie stać. Nie chcę być sam, więc chcę mieć kogoś. Chcę być zdrowy. Chcę mieć mądre dzieci. Chcę, żeby w moim życiu była bardzo często ładna pogoda i słońce świeciło. Zwróćcie uwagę, że wszędzie jest ten przedrostek chcę. Pragnę, chcę, wolałbym. Czyli mój sen, zwany życiem, jest snem chcieństwa, pragnień. Nie jest to złe, bo każde pragnienie jest w jakiś sposób budujące. Ale pomyślmy, czy jedną z najgorszych ironii naszej rzeczywistości nie byłoby to, że człowiek, który żył, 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 chciał, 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 no i w wieku tam iluś lat umarł. No i umarł.
I po śmierci dalej był i spotkał coś w rodzaju albo kogoś w rodzaju Boga. On jest akurat w tej opowieści najmniej istotny, więc go określmy tylko symbolicznie. Boga i już. A też by na pewno chciał, żebyśmy coś więcej o nim powiedzieli. Nie powiemy. Niech na razie pokornie się trzyma swojej pozycji, że jest w tej opowieści tylko Bogiem. Więc tak. Bóg mu zaczyna pokazywać jego życie i mówi: widzisz, tu w młodym wieku, w twoim zapisie życia, przyjacielu, jest to i to. Zobacz, jaki byłeś ambitny. O, zobacz, bracie, nawet twórczością się zajmowałeś, filozofia, miałeś wykłady filozoficzne, jakieś pisałeś, jakieś rozprawy filozoficzne. Bardzo dobrze twój zapis rokował. Ale potem niepotrzebnie się z tą kobietą, jak tu widzisz na swoim zapisie, zadałeś. Potem z tą kobietą się rozstałeś, a tak naprawdę to ona cię zdradziła, tylko ty o tym nie wiedziałeś. Ja wiedziałem jako Bóg, ale ci nie byłem w stanie tego powiedzieć. Tworzyłeś sam swój zapis, a potem ci zaczęło nie wychodzić i zacząłeś ulegać pokusom. Uznałeś, że nie powiodło ci się z kobietą, twoje młodzieńcze aspiracje się nie ziściły tylko dlatego, że za mało masz. I teraz zobacz, widzisz, na tym zapisie jest ten i ten dzień. Miałeś wtedy 29 lat. Coś ty zrobił. Wiem, Panie Boże, może nie pokazuj. A cóż ci nie pokazuję, jak treścią zapisu jesteś ty sam. Więc zjednaj się też z tym. W wieku 29 lat, w jesienną noc poszedłeś do sąsiadki staruszki, udusiłeś ją, bo myślałeś, że ona ma bardzo dużo złota, a ona nosiła tombak, jak się później dowiedziałeś, i to, co jej ukradłeś, było warte tyle, co na złomowisku 1,5 kilograma złomu. Czy tak naprawdę zabiłeś ją? No tak, a Panie Boże, ja wiele razy sobie potem w przyszłości robiłem pokuty różne za to. To robiłeś dla swojego usprawiedliwienia, tak mówi Bóg. Zapis mówi jednak coś innego. Nigdy później już nic nie osiągnąłeś, bo sam przekreśliłeś siebie, swoją godność. Zabiłeś człowieka dla 1,5 kilograma złomu, a nawet gdyby to było złoto, nic to w tej chwili nie warte. Chciałeś. Wiecie, gdyby tak było, a życie jest tylko formą snu i zapisu, to wiecie, co jest ironią losu i jaki Bóg nam może zrobić numer? Że rzeczywiście w tym śnie pragnień, pokus, ulegamy im, nie kontrolujemy się, w którymś momencie zabijamy człowieka. Obojętnie, czy coś po tym zabójstwie zyskamy materialnie na krótki czas, czy nie, to nie ma znaczenia. Zabijamy.
Ale jak umrzemy, dowiadujemy się, że tak naprawdę nie zrobiliśmy tego, bo to był wszystko sen. Ale nasze wyobrażenie pozwoliło nas dopuścić się do tego, żebyśmy w tym śnie zabili dla pokusy, która nie istniała. Tak samo jak ta zbrodnia w gruncie rzeczy faktycznie nie istniała, tylko było to element ulegania naszym pokusom w śnie. Pomyślałem sobie tak, to by chyba najgorszy numer, jaki Bóg by nam mógł zrobić, to byłby ten. No bo zniszczyłem swoją wielkość, swoją energię, spłaszczyłem po to, że śniło mi się, że chciałem i uległem temu, co chciałem. Sensem życia mojego, to będzie koniec tego wywodu. Mówię to po 50 latach z nawiązką przeżycia i raczej zdania już nie zmienię, ilekolwiek będę żył. Sensem mojego życia na ziemi jest sen pokus, który każdy ma. Ten sen pokus jest różny dla różnej wielkości człowieka, bo przez te 50 lat z nawiązką zaobserwowałem, że świat nie jest równy nam. Chociażby brać gatunek ludzki pod uwagę, jednak trzeba brać pod uwagę genetykę, czyli jedni są ludzie silniejsi genetycznie i mądrzejsi. I to nie jest wcale przypadek, a tak się urodzili genetycznie. Jest to jakaś karma, być może śnimy wielokrotnie i przez to jedni są wyżej, drudzy są niżej, ale każdego z nas życie, albo inaczej, sensem każdego z nas życia powinno być jedno, zwracanie na jedną rzecz uwagę najbardziej, na nasze pokusy, na nasze ambicje i aspiracje. To one robią z nas wielkich, niestety coraz rzadziej, i to one nas niszczą. Pokusa w naszym życiu to cukiernica, łyżeczka i nasza ręka. A życie to ta kawa, zobaczcie. I wszystko jest dobrze, a nawet świetnie, jeżeli ktoś weźmie teraz ręką w tą cukiernicę, nasypie sobie łyżeczkę, pomiesza i delektuje się kawą. Gdyby nie rozumiał, co zrobił, to po jednym łyku powiedziałby: ej, ona jest smaczniejsza, jak ją posłodziłem. Więc, drodzy Państwo, przepraszam, chwilę posłodzę jeszcze bardziej. Wsypałby tu pół cukiernicy. Ani by nie miał kawy, ani cukru, ani smaku, ani nic. To są właśnie pokusy.
Tylko i wyłącznie pokusy. Znaczy, że ta moja ocena jako młodego chłopaka, tą Matkę Boską i Pana Jezusa jako takich drugich rodziców gdzieś tam, którzy zawsze są przy mnie i za wszystko mnie wytłumaczą. Gdy nawet ja słów nie znajdę, oni je znajdą na wytłumaczenie mnie. Jakie to było wygodne. A dzisiaj dochodzę do wniosku, że nie ma przy mnie nikogo miłościwego. Że ja, obwarowany pokusami, mogę sobie słodzić herbatę ile chcę. I nikt mi nie zabroni. Tylko muszę ją tak osłodzić, żeby ze smakiem ją wypić. Zobaczcie, jak sobie uprościłem na starość sens mego istnienia. Nijakie, a zarazem jakie wielkie. Tylko te drobne pokusy i panowanie nad nimi, tylko to może zrobić ze mnie człowieka lub śmiecia. To ode mnie zależy. I tylko to może zrobić ze mnie kogoś słabego, wręcz bez mocy, lub silnego. Ale ja sam o tym decyduję. I jeżeli, jeszcze upraszczając to, porównamy to w taki sposób. Oto ja, rodząc się, jestem kawą. Gorzka, bez cukru. A pokusami jest cukier. Jeżeli będę ładował ten cukier non-stop i w końcu na starość wezmę łyka tej kawy, to mnie wykręci. I powiem, ja pierdolę, tego się wypić, a jakiś likier. To tak smakuje kawa? I ludzie się tym delektują. Ale jeżeli posłodzę raz, może raz i trochę, i zamieszam, i wtedy ją wezmę do ust i powiem, widzi pani, ten aromat. Wie pani, że cały dzień lubię pracować, żeby właśnie na wieczór usiąść przy tej filiżance kawy. Wziąć, widziała pani, pokusiłem się o cukier. Wziąłem łyżeczkę i troszeczkę na drugiej, minimalnie. Wymieszałem. Mieszać też nie należy długo. I niech pani zobaczy.
Cały dzień miałem stresów, ale ten łyk zabija wszystko. Jestem szczęśliwy. Bo to ma smak. Tego, do czego zostało stworzone. Bo trzeba tak żyć, żeby pokusy nasze i ambicje nieraz chore traktować jak wszy, które do nas przylegają albo chcą na naszą głowę wejść. Człowiek powinien zjeść tyle, żeby nie czuć głodu, a nie się nażreć. Człowiek powinien pić to, co nie niszczy mu mózgu. Człowiek powinien, co ma nadto, dać głodnemu kotu, psu, ptakowi, kurze. Człowiek powinien patrzeć do góry za życia i właśnie patrzeć, jak fruwają ptaki, bo one są bliższe od nas do aniołów, ponieważ latają, a w naszej wyobraźni anioł ma skrzydła. To symbolizuje wolność, że się zaraz stąd uniosę i odlecę. Ale widzę, że ptak, któremu rzuciłem kawałek suchego chleba na dach, dziobnął, a potem sobie właśnie jak anioł odleciał. Jest wolny. Natura nam pokazuje, jak bardzo niewiele od życia nam potrzeba, a ambicje każde, właśnie tak prawdę mówiąc, każda ambicja trwa krótko. I spełnienie tej ambicji, jeżeli już dajemy radę ją spełnić, trwa też krótko. Potem powinniśmy ją pielęgnować, ale zostawić i szukać innej ambicji. Czyli innego kubka, bo ten już posłodziliśmy tyle, ile się należy i ona jest wspaniała, ta kawa. Nie możemy więcej do niej cukru dosypać. Teraz musimy się zająć herbatą i tak dalej, i tak dalej. Podobnie jest z życiem. Jeżeli utkwimy się w jednym, to to zniszczymy. Pobrudzimy zapis naszego czasu, który sami tworzymy. Więc reasumując, powiem tak. Ja uważam, że nie mam na tym świecie wrogów. Wrogiem na tym świecie są moje pokusy. Nic więcej. Ktoś powie, no dobrze, Jackowski, ale powiedzmy, możesz mieć wrogów wśród innych ludzi. Nie. Rodzimy się idealni, dobrzy, szczerzy. To pokusy lub nadmiar ulegania pokusom tworzą z nas ludzi często złych. Nie ma ludzi tak naprawdę złych. Są ludzie przewartościowani, są ludzie niespełnieni, czyli niedocukrzeni lub przecukrzeni. Biorąc tę cukiernicę i to pod uwagę.
Ale tylko pokusy i uleganie im, tylko to jest sensem naszego życia. A w tym całą esencją, bo przecież pokusa, powiedzmy, ktoś sobie powie, moje życie musi tak trwać, że dobrze, no niech się połowę życia pomęczy, ale drugą połowę będę bardzo bogaty. To jest pokusa nadmiar, ponieważ to brzmi, pójdę po trupach, a druga część mojego życia będzie łatwiejsza. Na tym to polega, że mało tego, my sami przez takie pragnienia skazujemy się na chodzenie po trupach. Bo przecież tak, to można osiągnąć całkiem inną drogą. Skoro my sami tworzymy zapis naszego życia, skoro my sami naszą wolą i wiarą tworzymy rzeczywistość, przynajmniej swoją, która się buduje w nas, to przecież jeżeli sobie postawimy trudną drogę, bo uznamy, nie ma innej, zabić parę osób i wtedy żyć, to taką sobie stawiamy drogę, nie ma innej. Pokusy to jest bardzo niebezpieczna, ale zarazem nieodzowna do rozwoju każdej istoty kwestia. Bo nie dopatrując się pokus, byśmy nic nowego nie stworzyli. Czyli pokusa do pewnego momentu jest czymś bardzo ważnym i nieodzownym dla naszej duszy. Ale właśnie wtedy, kiedy smakuje najbardziej, trzeba ją odłożyć i się nią dalej nie delektować. Na tym polega zwycięstwo życia lub tworzenia zapisu czasu życia w takim krótkim odcinku, jaki mamy do przejścia. Potem mamy inne odcinki, o których nie wiemy. Teraz. I ja uważam, że to jest tak proste, że tym jest moje życie. I tyle chciałem powiedzieć. Jeżeli, a myślę, że sporo ludzi może tego nie zrozumieć, bo chciałem powiedzieć to tak, jak najbardziej uważam, to przepraszam za zmarnowany czas, ale tak sobie wyobrażam swoje życie. Niestety bardzo prosto. Obawiam się, że jakbym dożył 80, to ona będzie jeszcze prostsze, to już wtedy bym nic nie mówił. Okej, to wszystko.
<laughs> Dziękuję.